Wyobraź sobie miejsce, gdzie ruch dzieci zamienia się w światło, kolor oraz dźwięki. Koncepcja interaktywnego art-obiektu Energia Ruchu to nowoczesna instalacja stworzona z myślą o dzieciach i przestrzeniach publicznych. To duża sfera lub kilka połączonych kul, która reaguje na ruch wokół niej. Dzięki wbudowanym czujnikom i energooszczędnym panelom LED obiekt rozświetla się kolorami i emituje przyjazne dźwięki, gdy dzieci się poruszają, biegają, skaczą czy tańczą. Im więcej aktywności, tym intensywniejsze światło i dźwięk, co motywuje do wspólnej zabawy i jeszcze większego ruchu. Jest to coś więcej niż tylko efektowna instalacja. Energia Ruchu rozwiązuje kilka realnych problemów. Przede wszystkim zachęca dzieci do aktywności fizycznej w realnym świecie, odciągając ich uwagę od ekranów. Delikatne dźwięki inspirowane naturą oraz dynamiczne, ale nie przytłaczające światła pomagają się odprężyć i zredukować stres. Co więcej, obiekt reaguje silniej, gdy dzieci bawią się razem, wspierając integrację i budowanie więzi społecznych. Całość wykonana jest z materiałów bezpiecznych dla dzieci i odpornych na warunki atmosferyczne, dzięki czemu świetnie sprawdza się w parkach, na placach zabaw, boiskach szkolnych czy w przestrzeni miejskiej. Energia Ruchu to nie tylko instalacja, to zaproszenie do ruchu, zabawy i wspólnego przeżywania radości każdego dnia.